To dzień dobry jeszcze raz. Ja już tutaj byłam przed chwileczką. <laughs> Tylko coś przerwało głos, więc się... Więc e, wykasowałam tamten filmik, wstęp i wracam w nowym linku. Chodźcie, kochani. To jest też to, że moje gestykulowanie nie pomaga, bo ja mam taki mądry albo głupi samochód, że ja mogę sobie tutaj przestawiać różne rzeczy e, e, ruszaniem rąk, tylko e, nikt nie wpadł na to, że w tym aucie będzie jeździła Maja, która po prostu macha łapami. <laughs> Więc mi się czasami włączają albo wyłączają niechcący pewne rzeczy. No dobrze, łapki na kierownicę i, um, i jedziemy z tematem programowania. Programowanie. Bardzo często dostaję od Was, jak coś opowiadam na przykład, że a, że żeby powiedzieć dziecku to i to, nie wiem, że jest wspaniałe, albo że jest mądre, to często słyszę taki, czyli słyszę, czytam, a, a to nie będzie programowanie. I prawda jest taka, że wszystko jest programowaniem. Wszystko. I gdybym, gdybym była Anastazją mieszkającą w dżungli, a nie w dżungli, w tajdze syberyjskiej, no to można by, by się pokusić o nieprogramowanie. Ale tak naprawdę, tak sobie pomyślałam w międzyczasie, jak robiłam, jak, jak ustawiałam powtórkę, to, to przecież w przypadku dziecka jej, to e, mówię o książce e, Dzwoniące cedry Rosji. Bardzo Wam polecam. To nie jedna książka, to jest ładnych parę tomów, ale cieniutkie i bardzo, bardzo mądre. Tak sobie pomyślałam, że nawet natura e, przecież też programowała. I także wszystko jest programowaniem. Więc teraz programowanie to jest wszystkie przekonania nałożone, mówię teraz indywidualnie, nałożone e, przez innych i przez siebie, na siebie, um, świadomie lub nieświadomie. O, to taka byłaby definicja programowania. W związku z tym wszystko jest programowaniem. Kwestia jest tego, czy jest to programowanie świadome, czy nieświadome i czy jest to programowanie wspierające lub niewspierające, bo to jest tak jak dziecko, i my kiedyś też byliśmy tymi dziećmi, Mamy, e, jesteśmy jak telefon, tak? Jak kupujesz telefon, to ten telefon ma tylko podstawowy system operacyjny. Natomiast potem, żeby on fajnie funkcjonował, to potrzebujesz wgrać do niego aplikację. Czekajcie, bo mi w międzyczasie zmieniło drogę. Okej. Dobrze. Potrzebujesz wgrać do niego różne aplikacje. I powiedziałabym, te aplikacje to są te programy. Tak? Czyli mamy ten nasz system operacyjny, taki, z jakim się rodzimy. Nasze e, miejsce, w którym się rodzimy, rodzina, kolejność, w jakiej się rodzimy, czy jesteśmy najstarszym dzieckiem, czy jesteśmy najmłodszym dzieckiem. Te wszystkie, ten kon-, koncept i, i otoczka, otoczka kulturowa, twoja osobowość, z jaką się rodzisz, to to jest ten twój system operacyjny, natomiast wszystko inne do tego, żeby funkcjonować, już się opiera na aplikacjach. I dawno temu robiłam takie, takie nagranie, o, e, gdzie porównywałam nas do komputera i właśnie do tego, do, że trzeba wymieniać te programy, że, one, że, że później chcemy wgrać nowy program, a tak naprawdę trzeba cały system wymienić. Um, I można, ale dzisiaj nie będę, nie będę mówiła o tej części, będę mówiła bardziej o tej części aplikacyjnej i programowej. Nie bójcie się programowania, bójcie się programowania e, nieświadomego, negatywnego. Tego się mamy bać. Tego, co my robimy ze sobą i z naszymi dziećmi, kiedy jesteśmy na, na pierwszym poziomie nie wiem, że nie wiem. To jest najbardziej niebezpieczny, niebezpieczna strefa, a jednocześnie bardzo komfortowa niby. To jest strefa nie wiem, że nie wiem. Ja nawet nie wiem, że jest programowanie, ja nawet nie wiem, że to może wpływać, ja nawet nie wiem, że, e, że w sumie to nawet nie odróżniam pozytywnych od negatywnych, bo po prostu mówię to, co, to, co myślę, albo to, czego mnie nauczono, po prostu kopiuję programy, które ja sama dostałam. Więc to, to tego się należy bać, a nie samego programowania. Bo dziecko, czy nawet my, nawet w dorosłości, a nie chodzi o to, żeby właśnie, żeby nie było tych programów. Najpierw zacznę od dziecka, bo to będzie łatwiej. Jeżeli dziecko jest białą kartą, to jeżeli ty jako rodzic nie włożysz mu wspierających programów, to ktoś mu, czy inaczej, nawet, nawet nie tak, to nawet nie chodzi o wspierający, niewspierający, powiedziałabym tak, kto pierwszy, ten lepszy. To jest taka zasada. Kto pierwszy, ten lepszy. Wcale nie znaczy, że będzie to lepsze dla dziecka, natomiast pierwsze programy, które wchodzą, są najtrwalsze. Więc jeżeli dziecko dostanie od rodziców wspierające programy, to potem nawet jeżeli pójdzie do szkoły i pani nauczycielka będzie wsadzała mu jakieś negatywne, to one już nie wejdą, bo już nie ma na nie miejsca. Natomiast jeżeli, i w drugą stronę niestety też to działa, jeżeli rodzice powkładają swojemu dziecku niewspierające programy, typu jesteś głupia, jesteś beznadziejna, jesteś nic nie warta, albo, albo ktoś inny jest wart więcej, albo musisz zasłużyć na miłość, albo cokolwiek innego, co wam przychodzi do głowy, albo ze wspomnień, albo ze słuchu, to, to yy, potem choćby świat dookoła mówił, jesteś wspaniała, jesteś warta, zasługujesz, jesteś mądra, jesteś śliczna, to to już nie wchodzi. Bo całe dostępne miejsce, cała pamięć została zajęta przez inny program, przez ten program niewspierający. Rozumiecie? Dlatego, a jeszcze ostatnio to właśnie u Dolores Cannon, jak, jak się uczyłam, to, to usłyszałam coś, o czym nie miałam pojęcia, natomiast ma to dla mnie bardzo duży sens, że dzieci do... E, mi się zawsze mylą te fale, czekajcie, alfa jest tu, beta, chyba teta, że dzieci do drugiego życia cały czas funkcjonują w, w programowaniu, w, na falach teta, do drugiego roku życia. A fale teta to są fale hip-, hipnozy. To jest stan hipnozy. Czyli tak naprawdę dziecko do drugiego roku życia jest zahipnotyzowane, a co, co to oznacza? Podatne na programowanie. Więc bardzo często się mówi, że osobowość dziecka, ta jego tożsamość jest pięknie słonecznie, ale prosto w twarz, <laughs> e, że jego tożsamość jest tworzona w osiemdziesięciu procentach do drugiego roku życia, a potem do siódmego to już jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Więc teraz rozumiem dlaczego. No bo dziecko jest jak gąbka, po prostu wszystko, co się dowie na swój temat, bo samo nic nie wie, i jest tym najtrwalszym programowaniem. Okay? I Czekajcie. Dawno nie jeździłam w korkach, <laughs> więc muszę włączyć mój zmysł stratega korkowego. I pytanie widziałam, że było, a co jeżeli, a co matka albo ojciec? Tak naprawdę to, które bardziej ma kontakt z dzieckiem. I dziecko najpierw będzie słuchać tego głównego opiekuna i zazwyczaj jest to matka. Więc po pierwsze to nigdy nie będzie tak e, i jakby nie próbujcie, ja, bo ja widzę wiele matek, które na przykład ograniczają dostęp dziecka do ojca albo ograniczają dziecku dostęp dziecka, e, dziecku dostęp do babci, bo ta babcia to ona jest taka, że na bajki będzie puszczała i będzie tam coś jeszcze, będzie dawała słodycze, w związku z tym nie, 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 bo to będzie programować moje dziecko. Okej? E, ale to jest przegięcie w drugą stronę, bo, em, bo też nie da się, jakby powiedziałabym tak, też dziecko nie jest naszą własnością, żebyśmy, żebyśmy mieli, um, brakuje mi słowa, e, monopol? O, żebyśmy mieli monopol na to, co, co do dziecku jest wsadzone, to po pierwsze. Po drugie, e, nie do końca e, często jesteśmy pewni, co dla dziecka jest, do, inaczej, bardzo często jesteśmy pewni, że to akurat to będzie dobre dla dziecka, e, a to wcale niekoniecznie tak może być. Bo bardzo często nasze programowanie dziecka jedzie z poziomu naszych własnych ran, więc my tak naprawdę to, co my uważamy, że będzie dobre dla dziecka, to jest to, to jest to, co byłoby dobre dla ciebie, jak byłaś małą dziewczynką. Czyli dla dziecięcej wersji matki to byłoby dobre, co wcale niekoniecznie. Osobowość jest inna, mówiłam o tych, o tych uwarunkowaniach tego, tego, tego pierwotnego systemu. Więc tutaj na to bym uważała. I naj, a natomiast najgorsze, co można zrobić, a propos programowania dziecka, najgorsze, co można zrobić, to zacząć się kłócić e, z ojcem. E, a ja bardzo często widzę wiele domów, w których głównym powodem afer jest e, m, kłócący się rodzice na temat tego, co jest dla dobra dziecka. A najgorsze dla dobra dziecka jest, ta, jest sama awantura I samo oglądanie rodziców w konflikcie, ba, świadomość, że ten konflikt jest przeze mnie. To jest dużo bardziej krzywdzące dla dziecka, aniżeli to, czy teraz będzie robiło tak, czy tak. Poza tym, kochani, e, podobno zbliżamy się do tego, żeby, żeby mieć świadomie dzieci, a nie jak do tej pory. Bo prawda jest taka, że ile kobiet świadomie wybrało sobie ojców dla swojego dziecka? Tak naprawdę. Bo my często wybieramy sobie partnerów dla nas e, i uważamy, że idealny partner dla mnie będzie świetnym ojcem. A to jest bardzo często wielka pomyłka. I to są dwa zupełnie różne koncepty. Więc gdyby bardziej świadomie dobierać się pod kątem dziecka i wspólnego wychowania, to byśmy większą uwagę zwracali na te wspólne wartości odnośnie dzieci. Więc powiedziałabym, jakby też nie możemy mieć pretensji do faceta, że jest taki, jaki jest, no bo takiego sobie wzięłyśmy, no z jakiegoś, rozłożyło się przed nim nogi, zdecydowało się na, z nim na dziecko, no to jakby on ma prawo pięćdziesiąt procent, ma prawo w pięćdziesięciu procentach do tego dziecka. To jest na inny wątek, na inny temat, ale to też jest gruby, to też jest gruby temat. A więc, więc chodzi o to, żeby... Więc tak naprawdę wszystko jest programowaniem. Ok? I nie ma takich e, rodziców, zresztą to w ogóle nie o to chodzi, żeby teraz e, dziecko było fantastycznie, po prostu tylko w, pozytyw-, w pozytywach, bo jeszcze planeta Ziemia nie jest taka. Ja myślę, że już te nowe dzieci takie będą. Ja już patrzę po, nie wiem, na przykład jak ja świadomie wychowuję, e, przy starszej też popełniłam dużo więcej, więcej błędów, których jestem teraz świadoma, aniżeli, e, aniżeli przy mojej młodszej. E, natomiast e, ja widzę, jaka moja młodsza już jest inna, nie tylko dlatego, że ja jestem inną matką, ale dlatego, że ona już jest innym gatunkiem dzieci. Tak? Ona mi potrafi, ona mnie coachuje, ona mi mówi, ona potrafi mi powiedzieć: mamo, ja nie lubię ajajaj, ja lubię miłość. Tak? Więc i te, także te nowe dzieci będą nas uczyły, nowe dzieci będą nas programowały na miłość. Także że nie musimy się za bardzo o to martwić. Bardziej chodzi mi o to, że Żebyśmy też się nie, e, nie wpadali w jakieś, e, w jakieś e, schizy. E, o Jezu, no bo ja nie chcę programować mojego dziecka. Zawsze zaprogramujesz. Więc róbmy to świadomie. Tak? I natomiast ważniejsze jest tak naprawdę nasze programowanie, bo my to robimy cały czas. I, i nasze dziecko kiedyś też będzie, tak jak, tak jak my kiedyś byłyśmy dziećmi, które zostały zaprogramowane, tak, a nie inaczej. A teraz jako dorośli mamy, możemy wybrać inaczej, bo jesteśmy świadomi i możemy wybrać to, co jest dla mnie dobre, bo to, co moja mama myślała, że jest dla mnie dobre, niekoniecznie jest dla mnie dobre. To jest to ten wątek wcześniejszy. Więc e, dajcie, nie, nie biczujcie siebie za to, o Boże, bo ja mojemu dziecku to teraz dopiero mam świadomość, że tak zrobiłam. No to zrobiłaś, zrobione, it's done. Jak będzie dorosłe i mu to będzie przeszkadzać, może mu to w ogóle nie będzie przeszkadzało, może tobie bardziej przeszkadza akurat ten programik. A może twojemu dziecku wcale nie będzie przeszkadzać, albo może wykorzysta to i zrobi z tego fantastyczny talent. Więc nie, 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 nie ma co się też schizować na to, że Boże, tutaj lista tych złych przekonań, które nałożyłam na moje dziecko i w ogóle jestem straszną matką i powinnam iść do piekła od razu. Albo w ogóle może już powinnam moje dziecko wysłać, zapisać na, na, na terapię za piętnaście lat, albo już powinnam zacząć składać na jej terapię, albo jego terapię za dziesięć albo dwadzieścia lat, bo taką krzywdę zrobiłam. Jakby to, to, to nikomu nie pomoże. Więc jak nasze dzieci będą dorosłe i uznają, że coś im, że coś im przeszkadza, to się tym zajmą. A jak im nie będzie przeszkadzało, to się tym nie będą zajmowały. Koniec tematu. To, co jest dużo bardziej interesujące, to zamiast... <clears throat> to jesteśmy my. My sami w codziennym życiu. Bo to, to ja, że ja mówię o tych programach, że one są trwałe. One są trwałe tak naprawdę, bo to jest kolejny program. <laughs> Bo tak jak mamy, o tym już mówiłam wcześniej w jakimś nagraniu, tak jak mamy takie przekonanie, że rzeczy powinny być, że życie powinno być stałe, że związki powinny trwać całe życie, że najlepiej, żeby wybrać e, zawód, e, jak się idzie na studia i, i powinno się go wykonywać całe życie, że, że to są takie dowody na to, że podjęłam dobrą decyzję. Więc strasznie trzymamy się tej długo, długoterminowości i tego, i tego, że, no, że, że jeżeli coś ma być fajne, to to ma trwać długo. I, a jednocześnie coś, co nie ma, ponieważ rzeczy mają, jakby zakładamy, że coś ma być, że wszystko ma być stałe, no to tak naprawdę rzeczy, nie, rzeczy niefajne też w jakiś sposób programujemy na to, żeby trwały długo.
I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że skoro nasze komórki odnawiają się tak szybko, to tak naprawdę my jesteśmy e, co miesiąc nowym człowiekiem. Ba, wibracja zmienia się co sekundę. Więc tak naprawdę co sekundę możemy być innym człowiekiem na poziomie emocjonalnym i mentalnym. Jeżeli, bo my nie jesteśmy niczym innym jak, jak kwarkami albo biofotonami, w zależności od tego, z której strony się patrzy. Tego, tego się uczyłam u Richarda Bartletta, tego, który stworzył między innymi dwupunkt, że tak naprawdę to my jesteśmy, my patrzymy na siebie jako ciało fizyczne, tak, jako coś stałego. Ale prawda jest taka, że, nasz, że, że to wszystko jest określonym, um, określoną częstotliwością, określonym zagęszczeniem um, biofotonów. Więc jakby nas rozłożyć na, na drobinki, to byliby... Wróciłam. Czar... Zapomniałam wam powiedzieć, że na moście, na moście, na moście w, w lizbońskim jest czarna dziura, bo to jest po prostu taki, taka kupa metalu, <laughs> że, że się rozłącza wszystko. Także tak naprawdę jesteśmy światłem.